Wiecie już, gdzie dzisiaj jesteśmy? W stadninie koni w Janowie Podlaskim. Brama główna stadniny. Stadnina w Janowie jest światowym renomowanym ośrodkiem hodowli koni czystej krwi arabskiej i półkrwi angloarabskiej, kontynuującym dawne polskie tradycje. Przez 200 lat istnienia stadniny wykształcił się tutaj niepowtarzalny zespół architektoniczno-krajobrazowy. Znajdują się tutaj imponujące historycznie stajnie położone w zachwycająco przyrodniczym krajobrazie. Utrzymywane są tutaj bezcenne stada koni arabskich czystej krwi i najlepsze konie angloarabskie. Już przy bramie głównej można na łąkach zauważyć stada koni, podzielonych na różnego rodzaju grupy. Pierwsze stado to głównie klacze czystej krwi ze źrebakami. Teren dla koni jest bardzo rozległy. Tarzający się na ziemi źrebak. Drugie napotykane stado młodych koni. Ze stadniną powiązane są najlepsze nazwiska hodowców i pasjonatów koni, począwszy od Aleksandra hrabiego Potockiego, ostatniego koniuszego Wielkiego Koronnego, który był pierwszym dyrektorem tej stadniny. Klacze z potomstwem przyszły ugasić pragnienie. Panuje tutaj hierarchia, silniejsze konie piją pierwsze. Co chwilę któraś z klaczy przypomina innej, kto tu rządzi. Źrebak zaczyna ssać matkę. Zabytkowa stajnia czołowa z 1841 roku. Stadnina posiada prawie 1700 hektarów ziemi. Koni czystej krwi jest około 300 sztuk. W stadninie hodowane jest również bydło mleczne w ilości 700 sztuk.
Co ważne, dla chętnych, którzy chcą zobaczyć to miejsce, są tu sprzedawane bilety wstępu i każdy może odwiedzić stadninę. Reprezentacyjna, klasycystyczna stajnia zegarowa projektu Henryka Marconiego z 1848 roku. Kolejne duże stado klaczy ze źrebakami. Konie czystej krwi arabskiej są znakomite pod względem urody i dzielności. Janowskie księgi rodowe są jednymi z najstarszych i najlepiej udokumentowanych na świecie linii koni czystej krwi arabskiej. A tak reprezentuje się hodowla bydła mlecznego w Janowie. Co ciekawe, jest tutaj byk stadnik.